Kandydatki na prezydenta Magdaleny Biejat wraz z Ogólnopolskim Porozumieniem Związków Zawodowych.
Szanowni Państwo, dzisiaj wyszłyśmy do Państwa z posiedzenia Zespołu Równościowego OPZZ, największej centrali związkowej i zespołu, który zajmuje się sprawami absolutnie kluczowymi, równością na rynku pracy, w zakładach pracy, równością kobiet, ale nie tylko równością kobiet, choć dziś przede wszystkim o równości i o prawach kobiet rozmawiałyśmy, bo przed nami 8 marca, święto kobiet, a przed nami również bardzo dużo pracy, żeby równość kobiet na rynku pracy, w zakładach pracy zapewnić. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Dziękuję za gotowość rozmowy ze mną, za wszystkie głosy, które padły, za wszystkie dyskusje, bo te dyskusje, które dzisiaj odbywałyśmy o bezpłatnej pracy kobiet w domu, o nierównych płacach, o niewystarczającej płacy w budżetówce, o konieczności walki z mobbingiem i przemocą w miejscu pracy. To są tematy, które padają również na kampanijnym szlaku. To nie jest tak, że dzisiaj słychać tylko o dyskusję w Łomży, w Olsztynie, w Lipnie czy w Grudziądzu, tylko o sprawach dotyczących bezpieczeństwa międzynarodowego. Dzisiaj ludzi interesuje to bezpieczeństwo tutaj na miejscu, na co dzień, życia codziennego. A kobiety oczekują, że rządzący nie będą się od nich odwracać plecami. Ja dzisiaj chcę bardzo mocno zaapelować do was wszystkich, nie odstawiajmy spraw kobiet na boczną półkę. Nie odstawiajmy spraw kobiet na później. Prawa kobiet, ich bezpieczeństwo jest sprawą kluczową, jest sprawą najważniejszą i zasadniczą. I nigdy nie powinno być tak, że kolejni politycy będą wam mówić, że musicie czekać na inne czasy, żeby zająć się waszymi sprawami. Bo jak widzicie państwo, kobiety biorą sprawy w swoje ręce. I czas, żeby te wspaniałe kobiety, które walczą na co dzień w swoich zakładach pracy, na rzecz swoich koleżanek w ich miejscu pracy, ale też na rzecz nas wszystkich, miały wsparcie również w dużej polityce. Ja jestem szczęśliwa, mogąc wspierać was w Sejmie i w Senacie. Chcę was wspierać w tej kampanii i w Pałacu Prezydenckim, bo na to wsparcie i na swoją rzeczniczkę zasługujecie nie tylko od święta, nie tylko przy okazji kampanii, ale na co dzień. Pani Przewodnicząca Popielarz, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. To było bardzo dobre spotkanie. Jesteśmy tutaj przedstawicielkami różnych branż, różnych przemysłów. Zarówno pracownicy przemysłu, edukacji, szkolnictwa wyższego, usług, handlu, administracji. Mamy różne doświadczenia, ale łączy nas jeden cel. Walka o nasze miejsca pracy, walka o szacunek, o godne wynagrodzenia, o sprawiedliwość społeczną i o równość przede wszystkim. To dla nas jest niezwykle ważne. Święto Kobiet, które jest za parę dni, to nie tylko moment na składanie życzeń i kwiatków, ale również czas na dokonanie podsumowań, ile udało nam się w kwestii równości już zrobić, a ile jeszcze przed nami.
Tak jak powiedziałam na wstępie, zespół równościowy. Są tutaj kobiety, ale również mężczyźni. Rozmawiamy o problemach, które dotykają na rynku pracy nie tylko w gronie kobiet, ale również wśród mężczyzn. Po to, by rozmawiać, zastanawiać się, jak rozwiązywać dane problemy, jak zmieniać świat pracy, żeby był sprawiedliwy dla wszystkich. To, że nierówności jest cały czas dużo, wszyscy wiemy. Wszelkie statystyki wskazują na wynagrodzenia, na lukę płacową, na utrudniony awans dla kobiet, o pracę, podwójną pracę i obciążenie dla kobiet, które jest związane z pracą zawodową, ale również pracą domową. To właśnie przez to, że ta praca jest nieopłacana w właściwy sposób, mamy niskie emerytury. Aż 60% kobiet na emeryturach pobiera emerytury poniżej 2200 zł. To pokazuje i naraża, jak kobiety są narażone na starość, na ubóstwo. Dlatego w gronie tutaj wszystkich koleżanek i kolegów rozmawiamy, w gronie polityków spotykamy się i apelujemy o zmiany w prawie, tak aby po pierwsze było bezpieczeństwo dla naszych miejsc pracy. Dzisiaj rozmawialiśmy nie tylko o równości w kwestii kobiet, ale również o bezpieczeństwie miejsc pracy, o równości między naszymi przedsiębiorstwami, między zakładami pracy, które są w Unii Europejskiej i te, które są poza Unii. O tym, że nasze niektóre zakłady pracy niestety mają zwolnienia grupowe. Dochodzi do nierówności w walce, do nierówności w przemyśle. To trzeba zmienić. Dlatego cieszymy się, że możemy szeroko rozmawiać. Tematów jest bardzo dużo, obszarów jest do zrobienia bardzo dużo. A liczę na to, że poprzez to, że jest nas bardzo dużo, że pracujemy w całej Polsce, rozjeżdżamy się do swoich miejsc pracy, prowadzimy rozmowy i będziemy wpływać i tego oczekujemy od polityków, by zmieniali tak świat, tak rynek pracy, żebyśmy po pierwsze mieli gdzie pracować, mieli godziwe wynagrodzenia i czuli się równi i nie były narażone na wszelkie zjawiska negatywne, które spotykają kobiety. Ale bardzo proszę przewodniczącą naszej komisji.
To może najpierw koleżanka, a ja na zakończenie, podsumując.
Małgorzata Pyka, Ogólnopolski Związek Zawodowy Psychologów. Chciałabym zwrócić uwagę, że postulaty równościowe i ich realizacja to również element zdrowia psychicznego Polaków. Dostępność do wiedzy, do świadomości dotyczącej tego, czym jest równość w wymiarze zawodowym, w wymiarze osobistym, jest czymś, co jest na pewno wielkim zadaniem dla psychologów, żeby tę profilaktykę w zakresie społeczeństwa promować, ale też przeciwdziałanie negatywnym zjawiskom wynikającym z nierówności to element ogólnej dbałości o zdrowie psychiczne. My jesteśmy jako kobiety lepiej wykształcone, jesteśmy zdrowsze, żyjemy dłużej, a zarabiamy mniej, mamy niższe emerytury.
I na pewno wpływa to na jakość naszego życia w całym jego biegu, rzeczywiście w wieku emerytalnym w sposób szczególny. Dlatego my, jako organizacja psychologiczna, realizując postulaty równościowe, staramy się prowadzić szeroką profilaktykę w tym zakresie i mamy nadzieję, że zmiany legislacyjne w tym zakresie, chociażby ewentualny projekt ustawy o jawności płac, ale również wejście w życie ustawy o zawodzie psychologa, to będą takie momenty, które wpłyną na poprawę polityki równościowej. Mamy również nadzieję, że na poprawę w tym zakresie wpłynie pierwsza w Polsce prezydentka kobieta. Dziękuję bardzo.
Powiedzieć jedno zdanie, proszę.
Patryk Kocięda, Federacja Związków Zawodowych Pracowników Przemysłu Spożywczego. Ja bym chciał tylko bardzo krótko nadmienić, że jestem idealnym przykładem na to, że głos młodych mężczyzn jest słyszany. Rozmawialiśmy dzisiaj o problemach kobiet, o problemach równościowych, w tym właśnie mało kwestii poruszanych w dzisiejszej świecie polityki właśnie o młodych mężczyznach, w ogóle o mężczyznach, o ich prawach, o nierównościach także według praw mężczyzn, nierówny wiek emerytalny, służba wojskowa zalecana tylko dla mężczyzn, czy inne kwestie w ogóle w prawie pracy dotyczące innych regulacji dotyczących przenoszenia ciężarów. To wszystko zostało dzisiaj przedstawione i mam wielką nadzieję, ale także chciałbym podziękować pani senator, że była możliwość, aby to nadmienić, bo wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach mało też mówimy o młodych mężczyznach i wydaje się, że jedna z kwestii politycznych, jedna partia polityczna bardzo na tym korzysta, więc dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Barbara Kutrowska, jestem przewodniczącą Zespołu do Spraw Równości przy Ogólnopolskim Porozumieniu Związków Zawodowych. Zwróciliście Państwo uwagę, ile tematów zostało dzisiaj poruszonych, zatem ja nie będę powtarzać, bo każdy z moich przedmówców poruszył szalenie ważną kwestię pracowników, pracowniczki młodych, starszych. Ja powiem tylko tyle, aż tyle. Bardzo się cieszymy, że wśród kandydatów jest przedstawicielka nas, kobiet, i będzie o nas walczyć. Zatem podsumowując, pani senator, my jako zespół do spraw równości będziemy panią wspierać przez całą kampanię, ale też to, o czym wcześniej zostało powiedziane, przy urnach wyborczych będziemy pamiętać, przy którym nazwisku postawić Krzyżyk. Serdecznie Państwu dziękujemy i liczymy na wygraną i na reprezentantkę kobiet jako prezydentki. Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Możecie Państwo, panie i panowie, liczyć na moje wsparcie i moją obecność wtedy, kiedy jest ona potrzebna. Czas najwyższy, żeby na stanowisku prezydenta był ktoś, kto nie tylko mówi o prawach kobiet, ale aktywnie o nie walczy i po prostu załatwia sprawy. Tak jak wy załatwiacie sprawy na swoim podwórku. Dziękuję bardzo.
Czy możemy pytania?
Tak, oczywiście.
Aleksandra Łabuda, TVN24. Mam pytanie, ile ma Pani już zebranych podpisów pod swoją kandydaturą i kiedy je Pani złoży oraz czy zbieranie tych podpisów jest mobilizujące i ważne?
Zbieranie podpisów to jest element kampanii. Jest mobilizujący, jest ważny, jest okazją do rozmawiania z ludźmi o moim programie, o mojej kandydaturze. I w tym miejscu bardzo chcę podziękować wszystkim działaczom, wolontariuszom, którzy te podpisy zbierają na ulicach i wszystkim osobom, które się podchodzą podpisywać, same się zgłaszają, że chcą zbierać podpisy i które wyrażają to wsparcie. Mamy już zebraną odpowiednią ilość podpisów, żeby móc zarejestrować moją kandydaturę, ale nie przestajemy zbierać, bo to jest po prostu okazja do tego, żeby mieć kolejny pretekst do rozmowy z ludźmi. Wiele osób chce jeszcze móc się podpisać, chce wyrazić to poparcie, więc będziemy korzystać z coraz lepszej pogody i z tego, że ta możliwość jest. Wszystkich Państwa, którzy chcą na mnie zagłosować, mogę zapewnić, że moje nazwisko znajdziecie na karcie wyborczej 18 maja.
To jeszcze tylko poprosiłabym o doprecyzowanie, kiedy planują Państwo te podpisy złożyć.
Złożymy je pod koniec marca. Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania?
Tak, mam pytanie. Dworek, TVP Info. Co według Pani jest najważniejsze, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Polski i Europy, jeśli chodzi o zbliżający się szczyt?
Jeśli chodzi o zbliżający się szczyt w Brukseli, tak, jeśli chodzi o zbliżający się szczyt w Brukseli, kluczowe jest, żeby wybrzmiało na nim stanowisko naszego regionu, stanowisko Polski, stanowisko naszego regionu. Łączy nas ten samo podejście do sprawy. A ono można w skrócie wyrazić tym. Wystarczy już najlepszych nawet i najbardziej górnolotnych zapewnień o solidarności z Ukrainą. Czas przyspieszyć działania i zagęścić ruchy. Mam nadzieję, że z tego szczytu wyjdą nasi przywódcy z jasną deklaracją, że uruchomimy wreszcie 200 miliardów euro, które leżą cały czas na bankach europejskich. To są pieniądze, aktywa należące do Rosji. Czas je wykorzystać do tego, żeby obronić Ukrainę i żeby obronić bezpieczeństwo Europy. Czas na postawienie naszego własnego stołu, przy którym zasiądziemy z Ukrainą i to my zaprosimy partnerów do rozmowy o pokoju, który zostanie zawarty nie ponad głowami ofiary, nie kosztem zaatakowanych, ale w taki sposób, żeby zaprowadzić trwały i pokój w naszym regionie i zapewnić Ukrainie niezależność, bo od tej niezależności, niezawisłości zależy dzisiaj bezpieczeństwo Polski i naszego regionu.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wspólne zdjęcie, bardzo dziękuję.
Tak ciutkę się można cofnąć, żeby nie było tych mikrofonów.